Witaj, Romku. Tak, mam już owoce. Chyba w tym roku będą słodkie. Muszę rodzić na słodko, bo wszyscy jesteście jacyś tacy zgorzkniali. No, przytakuje Romek, moja mama jest smutna, bo pani Dorota i pan Maciek na stałe wyjeżdżają z kraju. Wojtusia też zabierają. Wyjeżdżają jednak. Aż zakuło mnie w gałęziach. Jednak stąd uciekają. Smutna myśl spłynęła do korzeni. Jednak dali się wypędzić. Dostali paszporty i powiedziano im, że mogą już tutaj nie wracać. Aha, przytakuje z potwornym smutkiem. Tylko mają problemy, to znaczy pani Dorota ma problem. Jaki? Pytam z bólem. Nie pozwalają pani Dorocie wywieźć za granicę skrzypiec. Mówią, że są bardzo drogie i nie wolno ich wywozić. A jak pani Dorota ma być skrzypaczką bez skrzypiec? Nie wiem. Mówię cicho, ciszej niż szum moich liści. Z kim, Romku, rozmawiasz? W moim cieniu pojawia się Dorotka, trzymając za rękę Wojtusia. Wojtuś ma 3 lata. Patrzy na mnie trochę z zaciekawieniem, trochę ze smutkiem. Chyba mnie słyszy, chyba rozumie moje słowa. Rozmawiam z Mirabelką, odpowiada zgodnie z prawdą Romek. No tak, z Mirabelką, oczywiście, przytakuje niedowierzając Dorota. Chcę przejść obok, ale Wojtuś zaczyna płakać i marudzić. Mirabelka, Mirabelka, Mirabelka. Dorotka patrzy ze smutkiem na moje napęczniałe owoce, jakby patrzyła na mnie po raz ostatni. Zrywa jedną żółtą kuleczkę, podaje Wojtusiowi. Wojtuś wkłada Mirabelkę do buzi. Mlaszcze z zadowoleniem. O tak, w tym roku jestem słodka. Tam, dokąd pojadą, pewnie nie będzie takiej słodyczy. Dorotka zamiera w bezruchu. Wystawia dłoń przed buzię Wojtusia, mówiąc: wypluj pestkę, kochanie, bo się zakrztusisz. Wojtuś posłusznie wypluwa z buzi pestkę. Dłoń mojej Dorotki wolno, bardzo wolno zamyka się tak, jakby chciała cały ten nasz świat, całą ulicę Nowotki, Wałową, Franciszkańską, Świętojerską, całe nasze miasto zamknąć w swojej dłoni, w której leży pestka mojego owocu.
Żegnaj, Dorotko, żegnaj, Maćku Naomie, żegnaj, Wojtusiu, żegnajcie. Patrzę na chodnik biegnący wzdłuż ambasady chińskiej. Stoją tam Dorka, Chaim, pani Halinka, pani Rebeka, pan Jan, pan Joszua, panowie Alfusowie i nieco z boczku pan Izaak ze skrzypcami. Tak jakoś dziwnie to wygląda, bo jest piękny, słoneczny, wrześniowy dzień, a oni stoją za mgłą, za smutną, szarą kurtyną. Jakby byli, ale ich nie było. Melodia pana Izaaka rozlewa się jak gorzki miód w rozgrzanym słońcem ogrodzie Krasińskich. Jestem już bardzo stara. Świat mi się kołysze i mieni barwami, które są moim upływającym czasem. Życie na przemian snuje się zielenią wiosny, żółtawym złotem moich owoców, brązem usychających liści i srebrem pierwszych przymrozków, po których zasypiam, by obudzić się na powrót, gdy poczuję soki wędrujące z korzeni w górę, ku moim gałęziom, ku niebu. Tak. O czym to ja mówiłam? Wszystko mi się z lekka plącze na starość. A, o śnie, o zasypianiu i o upływającym czasie. Tak, tak. Jestem stara, ale nie chcę jeszcze umierać, nie chcę uschnąć. Chcę żyć dla moich kochanych ludzi. Chcę im rodzić moje, jak one się nazywają? A, mirabelki. Moje kochane mirabelki. Dla moich kochanych ludzi z mojej ulicy. A właśnie, nasza ulica, to znaczy Nowotki, już się nie nazywa Nowotki. Teraz nosi imię od nazwiska pewnego bardzo bohaterskiego generała. Kiedy zamienili nazwę ulicy na nazwisko tego pana generała, to Lusia... Co ja chciałam powiedzieć? Bo chyba straciłam wątek. Aha, Lusia stała pod tą nową tablicą i płakała z żalu, że jej mąż Staszek nie doczekał tej chwili, że Nowotkę zamieniają na generała Andersa. Pomnik tego komunisty, Nowotki, też zniknął, tak jak nazwa ulicy. O, co to ja... A, bo jak ona się nazywa? A Lusia, moja Lusia wróciła na stare śmieci, czyli do nas, bo jej córka Dorotka z mężem Maćkiem i synkiem Wojtkiem mieszkają w Ameryce. Mama Dorotki przeprowadziła się do swojego dawnego mieszkania, czyli tutaj, na Nowotki. Co ja plotę, na Andersa. O tej Ameryce to wszystko wiem i pamiętam, bo niedawno Minusia o tym opowiadała.
Wiecie, jaka rzecz się wydarzyła po wyjeździe Dorotki, Maćka i Wojtusia do Ameryki? Niesamowita! Nie pamiętam, czy już wam wspominałam tę hecę ze skrzypcami. Bo to było tak, że jak oni, to znaczy Dorotka i Maciek z Wojtusiem wyemigrowali z naszego kraju, to Dorotce nie pozwolono zabrać ze sobą skrzypiec, ponieważ te skrzypce były bardzo cenne i takich cennych rzeczy nie wolno wywozić z kraju. Ale jak tu być skrzypaczką bez skrzypiec? Ludzie kochani. No i było tak, że wszystko to mi w szczegółach opowiedziała ta, no, pani Lusia, że jak tylko Dorotka i Maciek i Wojtuś stanęli przed progiem swojego nowego amerykańskiego mieszkania, to patrzą, a na progu leżą jakieś skrzypce. W futerale ma się rozumieć. No cud jakiś. A jeszcze większym cudem było to, że jak Dorotka starała się o pracę w bardzo ważnej orkiestrze symfonicznej, to jej kazali coś zagrać. Taki egzamin. Dorotka podniosła smyczek, przystawiła do strun i zagrała kaprys Paganiniego. A to jest okropnie, ale to okropnie trudny utwór. Ponoć wszystkim tak mi opowiadała ta, jak ona się nazywa? A, moja pani Lusia. Więc wszystkim się gęby otworzyły i Dorotka dostała natychmiast pracę w tej bardzo ważnej orkiestrze i od tamtego czasu gra w pierwszym rzędzie. To wszystko prawda, co wam mówię. Tylko nie mam najmniejszego pojęcia, co to był za cud z tymi skrzypcami, które się nagle znalazły na progu. Przestań, przecież dobrze wiesz, że to moje skrzypce. Czyjś głos rozlega się obok mnie, a ja nie wiem, czyj to głos, bo właściciela tego głosu nie widzę za bardzo. Tylko taką jakąś rozmazaną mgłę. Kto to tu? Pytam z niepokojem. To ja, odpowiada ten głos. Czyli kto? Ja, Izaak, skrzypek, mówi ten głos. Zaraz, zaraz, plącze mi się w głowie. Nie mogę sobie uzmysłowić. A, już sobie wszystko przypomniałam. Wszystkie opowieści mojej mamy o ludziach z dawnych nalewek i tak dalej. To pańskie skrzypce, panie Izaaku? A, oczywiście, odpowiada pan Izaak wesołym głosem. Wytężam wzrok, bo wzrok mam już bardzo, bardzo słaby i widzę przez mgiełkę, jak na ustach pana Izaaka zakwita szczery uśmiech. Panie Izaaku, oddał pan swoje skrzypce Dorotce, a na czym pan będzie grał? Przepraszam, panie Izaaku, musi pan troszkę głośniej mówić, bo już nie dosłyszę. Jestem bardzo stara. Uświadomiłem sobie, że przecież mogę grać bez skrzypiec, krzyczy pan Izaak na całe podwórko.
Teraz trochę za głośno, panie Izaaku. Jak to może pan grać bez skrzypiec? Po prostu okazało się, że tam, gdzie jestem, instrument nie jest potrzebny, by grać muzykę. Bo muzyka jest tak naprawdę we mnie, a nie w skrzypcach. Skrzypce to tylko instrument, przedmiot. A tam, gdzie my jesteśmy, nie potrzebujemy już przedmiotów. Wystarczą myśli i uczucia. A muzyka jest i myślą, i uczuciem. Nie rozumiem, dziwię się. Może to pan jakoś klarowniej wyjaśnić, panie Izaaku? Oczywiście, patrz. Pan Izaak podnosi ramię, unosi dłoń, jakby trzymał w niej niewidzialny smyczek i przykłada ten niewidzialny smyczek do niewidzialnych strun. I nagle, nie uwierzycie, z tych niewidzialnych skrzypiec wydobywa się tęczowy strumień dźwięków, który układa się w pofalowaną wstęgę, wypływa z naszego podwórka, biegnie zawijasami wokół prętów parkanu przy ambasadzie chińskiej. Pan ambasador chiński, który akurat odpoczywa w czerwono-złotej pagodzie, tam gdzie dawniej była fabryka szczotek, podnosi wzrok i jego spojrzenie płynie razem z melodią ku skwerkowi, na którym nie ma już pomnika Nowotki, lecz stoi wywietrznik metra, bo pod ulicą Andersa jeździ metro. Kolorowa jak koraliki panów Alfusów melodia rozpływa się wzdłuż szarych domów, płynie ich tunelem w stronę niebieskiego wieżowca, który nazywa się Intraco. Mija opustoszałe wnętrze, tam gdzie kiedyś były delikatesy, odbija się od nowego salonu fryzjerskiego, nowego, bo salon Otello po drugiej stronie ulicy zamieniono na afrykański barek. Fryzjerki słyszą melodię pana Izaaka i z wrażenia wypuszczają szczotki do włosów oraz lokówki. A ludzie siedzący w restauracjach Państwo Miasto odkładają widelce i noże. Wszyscy chłopcy z brodami i kucykami, dziewczęta w powiewnych sukienkach o kolorowych włosach i z kolczykami w nosie, wszyscy słuchają koralikowej melodii, a na biegnące ulicą Stawki, tam gdzie z rampy kolejowej odwożono ludzi do obozów z kolczastymi drutami, i skręca na lewo, płynie owijając się o strzeliste wieżowce ku dworcowi gdańskiemu, skąd odjeżdżali wypędzeni z kraju ludzie. A potem melodia grana na niewidzialnych skrzypcach pana Izaaka znika, albo ja już jestem tak głucha, że jej nie słyszę.